Zrujnowanie. Tyle było o nim gadania i wreszcie nadeszło. Wreszcie mamy jakiś event, na który czekali gracze League of Legends. A ci, którzy interesują się fabułą League of Legends, tak jak ja, powiedzmy dość łagodnie, że są podekscytowani jeszcze bardziej. Kochani, witam serdecznie, ja jestem Marvecc, życzę wam miłego zrujnowania. Dziś przeanalizujemy film Przed świtem lub Before Dawn, będący trailerem dotyczącym zrujnowania w League of Legends. W pierwszej chwili w ogóle nie chciałem robić tego filmu, mówię, kurczę, materiału jest tutaj na około dziesięć minut, ale zobaczymy, jak to będzie, bo często tak mówię i potem wychodzi jak wychodzi. Od razu chciałbym zaznaczyć, że mogą być w tym cinematiku rzeczy, których nie zauważę względem misji wykonywanych w kliencie, ale na razie dopiero na wczorajszym streamku zacząłem w ogóle je robić, a jeszcze jest tyle materiałów do zrobienia, że istna masakra. W każdym razie przejdźmy do analizowania. Cinematic zaczyna się prezentacją, jak mgła z Wysp Cienia wędruje przez całą Runeterę. Oczywiście w tym momencie znajdujemy się w siedzibie Zakonu Strażników Światła, która ma znajdować się daleko od wybrzeży Valoranu. Valoran to oczywiście jeden z dwóch głównych kontynentów Runeterry, ten, na którym znajdują się chociażby Noxus czy Demacja. Dokładnie tyle eventu zrobiłem. Również daleko to też jest pojęcie względne. Dlatego na ten moment wybaczcie, ale nie będę zgadywał, gdzie to jest. Może już to w evencie da się odkryć, ale ja jeszcze nie jestem na tym etapie. Niemniej jest to rzeczywisty obraz ligolegendowej mapy. Mgła rozchodzi się z Wysp Cienia, co jest całkiem oczywiste. Tutaj mamy archipelag wysp Ionii, tutaj Ixtal, w którym wreszcie coś się dzieje, Shurime, Targon, który ewidentnie widać, Immortal Bastion w Noxus Prime, czyli stolicę Noxusu, i wielkie miasto Demacji, będące stolicą tego królestwa. Co jest ciekawe, wydaje się, że ten ląd tutaj to tak zwana prawdziwa północ, o której wiemy w zasadzie tyle, że raz był tam Ryze i walczył z zamrożonym obserwatorem. Jeżeli spojrzymy na rzeczywistą mapę League of Legends, czyli na mapę Runeterry, niedaleko Demacji na zachód jest Freljord.
A tutaj... No właśnie, gdzie jest Freljord? Halo, przecież Braum chociażby też bierze udział w zrujnowaniu. Mgła też dotarła do Freljordu, z tego co wiemy. Ostatnimi czasy niektóre kwestie przedstawiane przez Riot Games po prostu zanikają. Może to kwestia perspektywy, gdyż ten fragment rzeczywiście należy do Freljordu, ale reszta została jakby ucięta. Co jest jeszcze straszniejsze, pod koniec tego filmu ta sama mapa już Freljord pokazuje. Jest nawet Cytadela Mroźnej Straży. Freljord, tak jak Kalista, Yorick, Karthus i Maokai, jest pojęciem dość względnym, które czasem po prostu zanika. Idąc dalej, przenosimy się do Demacji, dokładniej do jej stolicy, co ewidentnie jest pokazane i sugerowane nam tutaj, i Senna mówi, kto do nas dołączy. Jest to oczywiście nawiązanie do tego, co będziemy robić w evencie, jak będziemy rekrutować kolejnych strażników i tak dalej, i tak dalej. Mgła dociera generalnie do Demacji, to widzieliśmy już wiele razy wcześniej, kilka materiałów o tym było, zatem po prostu przejdźmy dalej. Swoją drogą, Poppy, gdzie jesteś, moja mała przyjaciółko z młotem? Widzimy, że potwory mgły atakują żołnierzy. Swoją drogą przez moment myślałem, że to członkowie nieustraszonej gwardii, ale ci raczej są przedstawieni jako niezwykle sprawni wojownicy, wręcz nawet legendarni i wielcy, można powiedzieć. I jakoś mi tak tutaj nie pasowało, że tak szybko są pokonywani, ale na szczęście... Uff. Członkowie Dauntless Vanguardów noszą inne hełmy, bardziej otwarte, dlatego to są no zwyczajni żołnierze, powiedzmy. Chociaż trzeba zwrócić uwagę na to, że jedna z postaci należąca do nieustraszonej gwardii, czyli obrończyni, ma nieco podobny hełm, co trochę mnie tutaj zmieszało. Myślałem, hej, może to kobieca wersja hełmu, ale jednak nie, bo zamknięte hełmy, z tego co zauważyłem, były częściej używane przez demacjańskich kawalerzystów i jeźdźców innych bestii, ale akurat tutaj mam wrażenie, że ten hełm może nie mieć aż tak ogromnego znaczenia, chodzi o pokazanie tylko i wyłącznie bezradności demacjańskich żołnierzy. Swoją drogą również kilka osób zauważyło i pisało do mnie na privie, że ten tutaj jegomość może być jeźdźcem zrujnowanego kadry Greena, ale ten jegomość należał do Smoczej Straży, która miała inne zbroje i pancerze, takie bardziej w odcieniach czerwieni. I wchodzi ona, jedna z moich ulubionych bohaterek w League of Legends, Shyvana. No i wchodzi też Vayne. I Shyvana dostaje ogromnym bełtem tak, że odrzuca ją do tyłu.
Co ciekawe, bełt później magicznie znika i raczej tak mi się wydaje, to wszystko wyglądało jak cios, po którym Shyvana tak szybko by się nie podniosła, ale prawdopodobnie zadziałała tutaj jakaś magia Viego. Co też swoją drogą jest bardzo fajnym detalem i zauważyłem, że nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, ale władzę nad Shyvaną przejmuje w tym momencie Viego i przez nią przemawia. I to jest pokazanie tego właśnie opętania tych wszystkich zrujnowanych postaci. O ile w polskiej wersji brzmi to jak najbardziej w porządku, tak w angielskiej muszę powiedzieć, że brzmi to przegenialnie.
Nie powstrzymacie mroku, który on wyzwolił. Dopóki nasza królowa nie powróci,
Wszystko zostanie zrujnowane.
You cannot stop the darkness he's unleashed. Until our queen is returned, all will be brought to ruin.
Choć ciekawi mnie, czy na przykład pierwszą część wypowiedzi mówi Shyvana, a może drugą Viego, bo jednak Viego nazywa samego siebie w trzeciej osobie, co byłoby dość ciekawe i nawet zastanawiające, można powiedzieć. Dlatego przejdźmy dalej po prostu. Demacjański żołnierz zostaje zazionięty nieumarłym zionięciem na śmierć, pojawiają się Lucian i Senna i zaczyna się dziać. I szczerze muszę przyznać, wiem, że to pierdoła, nie krzyczcie na mnie proszę. Przeważnie bardziej podoba mi się angielski dubbing, tak Senna w polskiej wersji językowej wydaje mi się dużo lepsza. Jest tutaj jeszcze taka mała rzecz, której mogliście nie zauważyć, jak Shyvana zieje swoim nieumarłym ogniem i ucieka od tego Senna. To Lucian patrzy na nią z taką opieką, z takim przywiązaniem, ponieważ raz już ją stracił i patrzy, czy z Senną wszystko jest okej. Mega fajne, prześwietne nawiązanie do tego, co czuje Lucian do Senny i jak bardzo bolała go strata żony. Niemniej dalej mamy część walki, która zakończy się pokonaniem Shyvany, ale może was zastanawiać, jak to jest, że Senna swoje wielgachne działo w tej sytuacji łapie tylko jedną ręką i strzela. To nie jest coś aż tak wyjątkowego, ponieważ czasami Senna trzyma to działo rzeczywiście w jednej ręce, ale jej reliktowe działo zostało stworzone w widmowym więzieniu. Jeżeli dobrze kojarzę, mówił to kiedyś jeden z pracowników Riot Games, że dzięki wiedzy strażników, którzy byli zamknięci w latarni razem z bohaterką, broń została stworzona tak, że jest dużo lżejsza niż na to wygląda. Dalej Shyvana zostaje oczywiście pokonana, Vayne chce ją zabić, ale Senna tutaj wszystko powstrzymuje.
I okej, możecie powiedzieć, że się czepiam, bo wszystko to jest zgodne z charakterem Vayne, nawet bohaterka ma taki grymas nienawiści, gdy patrzy na Shyvanę, ale jakby było to zaprezentowane w taki bardziej sposób agresywny, w sensie Vayne od razu po napomknięciu Senny odpuszcza, kurczę, jakoś tak mi to nie do końca pasuje, bo Vayne zabiła przecież nawet swoją mentorkę imieniem Frey, która była z nią bardzo mocno związana. A tutaj tak po prostu Vayne po chwili odpuszcza. Co ciekawe, Senna, i mówiłem to w jednym z filmów, że gdyby Vayne znała prawdziwą postać Senny, to tak szybko by jej nie zaufała. Ja wiem, że to jest cinematic, który ma wprowadzać do zrujnowania, ale kwestia Vayne moim zdaniem została tutaj spłycona do absolutnego minimum. I powiem szczerze, szkoda. Idźmy dalej. I tutaj też dopowiem w ramach raczej ciekawostki, Lucian w pewnym momencie sezonu najwyraźniej zmienił barwę części swojego pancerza. Niemniej, tak jak mówiłem, wygląda na to, że to Senna chętniej zajmuje się rekrutowaniem kolejnych członków do grona strażników. Ciekawi mnie, co się dzieje później z Shyvaną, mam nadzieję, że tak po prostu jej na ulicy nie zostawili. Dalej przechodzimy do bazy głównej Zakonu Strażników, widzieliśmy ją już wcześniej, tak jak posągi, na których złożono zebrane bronie z reliktowego kamienia. To, co udało mi się rozpoznać, to oczywiście shotgun czy strzelba reliktowa, z której będzie korzystać Graves, czy ostrze wyglądające jak te, które dzierży Diana. Z innej perspektywy z kolei tutaj mamy Olafowy topór, a z kolei tutaj wydaje mi się, że może to być broń Sentinel Pyke'a, ale nie jestem na sto procent przekonany. Dodatkowo to ostrze w tle wygląda jak to, które dzierży Sentinel Rengar. Idąc dalej, słowa Senny odnośnie stanięcia w świetle są nawiązaniem do przysięgi strażników, którą przed dołączeniem do zakonu każdy musi złożyć i pełne słowa tej przysięgi pokazywałem wam już w przecieku odnośnie zrujnowania. Dwa materiały wcześniej, będąc dokładnym. Ale dalej Lucian mówi, że Vayne jest lekkomyślna. Czekaj, Lucian, przyjacielu, bo ty przecież wcale nie jesteś. I tutaj, moi drodzy, wychodzi Vayne, totalnie zmieniona, z nowym arsenałem i opancerzeniem. Co najważniejsze, na ten moment wiemy, że Gwen ewidentnie odegra ogromną rolę w zrujnowaniu. I do tego wiemy, że już współpracuje z Lucianem i Senną. Cóż, wychodzi Vayne z kompletnie nową fryzurą. Ewidentnie Gwen gdzieś tam siedzi z nożyczkami i dba o imidż strażników, aby wyglądali świetnie.
I wychodzi jej to całkiem sprawnie, ale tak totalnie poważnie, co się stało z włosami Vayne? Okej, ale poza mapą, którą swoją drogą widzieliśmy już wcześniej, to koniec.
Ale.
Pojawia się jeszcze dwójeczka na końcu filmu. Tak dosłownie na ułamek sekundy. Tak jakby kinowe odliczanie. Szczerze, sporo osób napisało do mnie, że hej Marvecc, w cinematiku jest chyba jakiś błąd, coś tam w montażu chyba nie poszło tak, jak pójść powinno. Powiem szczerze, że całkiem rozbawiła mnie ta sytuacja, gdyż sporo się nad tą dwójką zastanawiałem. Taka najprostsza kwestia, jaka urodziła mi się w głowie, to fakt, że to pokazanie tak jakby pierwszego etapu eventu. Wiemy, bo Riot nawet tak to określa, że teraz mamy pierwszy etap zrujnowania w grach spod ich szyldu. Zatem po pierwszym będzie oczywiście drugi i może to oznacza, że dostaniemy kolejny cinematic na każdy kolejny etap. I powiem szczerze, co byłoby tutaj absolutnie świetne. Pokazanie w cinematikach, nawet krótkich, po minutę, jak wyglądałaby historia dołączenia każdej osoby do Sentinelów lub zrujnowania każdej osoby. I choć bardzo bym chciał, żeby coś takiego było, to myślę, że większość z tych historii będzie przekazywana w formie jednak wydarzeń podczas eventów w formie dialogowej. Niemniej, jako że akurat cinematiki od Riotu są świetne, w tym oczywiście ten, który teraz sobie omawiamy, mam szczerą nadzieję, że dzięki zrujnowaniu coś więcej jeszcze zobaczymy. Mam ogromną nadzieję, że skoro na początku dostaliśmy film takiej jakości, może podobnej jakości dostaniemy również na końcu. Ale nie oszukujmy się, ta dwójka może oznaczać wiele rzeczy. Może to być związane z odliczaniem zrujnowania Viego, o którym już sobie mówiliśmy również, czy może nawet nie wiem, Jhin niedługo się pojawi, jak będzie czwórka, to pojawi się strażnik Jhin. Byłoby to co najmniej interesujące. Nie wiem, czy bardziej interesujące jak Sentinel Pyke, ale tutaj możemy sobie oczywiście pomarzyć. Kochani, miłego zrujnowania, serdecznie was pozdrawiam, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!